Witam Zapytaj Trenera. Ja mam na imię Paweł i jestem dzisiaj w klubie Everest Fitness w Zielonej Górze, w którym chciałbym pokazać Ci ćwiczenia z masą własnego ciała na klatkę piersiową. Co prawda znajduję się w miejscu świetnie wyposażonym w sprzęt do ćwiczeń, takie jak wolne ciężary, maszyny do ćwiczeń, a nawet boks do crossfitu. Natomiast ja chciałbym zachęcić Cię do tego, aby podjąć trening siłowy w domu przy wykorzystaniu wyłącznie masy własnego ciała. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie ćwiczeniom na klatkę piersiową i podzieliłem go na trzy segmenty. W pierwszym segmencie opowiem o ćwiczeniach dla początkujących, które będą tak naprawdę wdrożeniem w trening. W drugim segmencie skoncentruję się na ćwiczeniach dla średnio zaawansowanych, natomiast w trzecim, ostatnim segmencie opowiem o ćwiczeniach dla zaawansowanych, wyłącznie dla osób z dużym doświadczeniem w treningu siłowym. Zapraszam Cię na pierwszy odcinek ćwiczenia dla początkujących. Trening rozpoczynamy od najprostszego ćwiczenia, jakim są pompki przy ścianie. Stań zwrócony twarzą do ściany, mając stopy rozstawione na szerokość barków. Pozycja wyjściowa to taka, w której dłonie oparte są o ścianę na wysokości klatki piersiowej. Wykonuj powtórzenia zginając łokcie, aż delikatnie dotkniesz do ściany nosem lub czołem. Jest to pozycja końcowa. Odepchnij się do tyłu do pozycji wyjściowej i powtórz. Łokcie prowadź na zewnątrz, jak pokazano na filmie, lub przy tułowiu. Szerokie rozstawienie łokci bardziej angażuje klatkę piersiową oraz plecy, natomiast wąskie rozstawienie łokci i prowadzenie ich przy tułowiu bardziej angażuje tricepsy. Tułów utrzymuj wyprostowany i w napięciu. Pompki pochylone to kolejny krok w progresji ćwiczeń z masą własnego ciała, które możesz wykonywać w domu. Do jego wykonania wykorzystaj stabilny przedmiot, taki jak sofa lub duży, ciężki stół. Stopy i dłonie rozstaw mniej więcej na szerokość barków. Wyprostuj i napnij tułów, tak aby przez cały czas wykonywania ćwiczenia był on w jednej prostej linii. Przechyl się do przodu i złap przedmiot, o który zamierzasz się oprzeć, wyprostowanymi rękoma. Zginając łokcie, opuszczaj ciało, aż delikatnie dotkniesz tułowiem do przedmiotu, o który się opierasz. Zrób krótką przerwę w pozycji dolnej i wróć do pozycji wyjściowej. Powtórz. Pamiętaj, aby ćwiczenie wykonywać powoli i starannie. Szerokie rozstawienie łokci ćwiczy bardziej klatkę piersiową i plecy, natomiast wąskie rozstawienie łokci i prowadzenie ich blisko tułowia bardziej angażuje tricepsy. Pompki na kolanach to kolejne ćwiczenie w progresji ćwiczeń z masą własnego ciała na klatkę piersiową. Uklęknij na podłodze, podkładając pod kolana miękki przedmiot, np. koc albo matę do ćwiczeń. Oprzyj płasko dłonie o podłoże i rozstaw je mniej więcej na szerokość barków lub nieco szerzej. Utrzymując napięcie tułowia i tułów wyprostowany, zginaj łokcie, obniżając tułowie do momentu, aż będziesz w stanie dotknąć do podłogi brodą.
Powtórz, unosząc tułów poprzez wyprostowanie łokci. Pamiętaj, że prowadzenie łokci szeroko na zewnątrz bardziej angażuje klatkę piersiową i plecy. Natomiast wąskie rozstawienie łokci i prowadzenie ich blisko tułowia bardziej angażuje triceps. Pompki na kolanach to stosunkowo proste ćwiczenie, które jest preferowane przez osoby bez doświadczenia lub otyłe. Jest ono ważnym etapem w progresji ćwiczeń na klatkę piersiową z masą własnego ciała, który pozwoli Ci wyrobić siłę potrzebną do wykonania kolejnego ćwiczenia. Półpompki to ostatnie ćwiczenie w progresji przed pompkami klasycznymi. Aby je wykonać, wykorzystaj przedmiot, który możesz podłożyć pod klatkę piersiową, który będzie Twoim oparciem. W domu możesz wykorzystać kilka grubych, zwiniętych ręczników albo piłkę do gry. Oprzyj dłonie na podłodze i wyprostuj nogi do tyłu za siebie. Dłonie oprzyj płasko o podłoże, rozstawione na szerokość barków lub nieco szerzej. Tułów powinien przez cały czas znajdować się w jednej linii z nogami i głową. Aby to osiągnąć, napnij mięśnie tułowia. Wykonuj powtórzenia, uginając łokcie i obniżając tułów. W fazie dolnej oprzyj się lekko klatką piersiową o przedmiot. Wyprostuj łokcie, unieś tułów i wróć do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie to jest ostatnim etapem przed pompkami klasycznymi, które wykonamy w następnym odcinku.
Ćwiczenia, które zademonstrowałem, przeznaczone są dla osób początkujących. Jeśli okazały się one dla Ciebie zbyt proste, już teraz zapraszam Cię na kolejny odcinek z serii Zapytaj Trenera – ćwiczenia na klatkę piersiową dla średnio zaawansowanych. Zapraszam i do zobaczenia.